Lekko mnie otarł tutaj, nic mi nie zrobił, ale ja już byłem czujny, ale nie mogłem się bić w centrum miasta. Gdybym ja się bił, miałem trochę wypite, to by mnie zamknęli i bym już był w więzieniu. Ja się nie mogę bić z ludźmi.
No.
Za mało lata, ty. Zaatakuje mnie jakiś typek naćpany i co ja mam zrobić, ty? W ogóle ten, y, chciał mnie jeden zaatakować, nie?
No.
Cofnąłem się, nadepnąłem na jakąś dziewczynę, drugi chciał mnie pobić.
Jest.
Schodzę do baru i trzeci jeszcze był. No.
No to czyli...
I se znaleźli, nie? Wiesz, taki ten. Nie może.
To ze, a ze mną to mało razy?
<clears throat> Dlatego ja do barów nie chodzę, tam nie ma ochrony.
Ba, dziełuchy? Chciały się bić?
Tam nie ma w barze ochrony. Podejdą trzech, zakryją, wiesz jak to jest.
No.
A tam każdy siebie zna, to są takie, wiesz, z miasta. Mają swoje stoliki, wszystko.
Tyle wiesz. No niestety. Najlepiej to o.
Dobra, pokażę wam te drzwi. No prawdziwa historia, no to nie bez powodu przyjechali drzwi pomazać, no.
Zobaczyć.
Kurde, po co mam wam kłamać, ty?
No ale oni nie rozumieją.
Do roboty, świnie, ja robotę mam cały czas. Zobaczcie drzwi. Zobaczcie drzwi, co się stało, nie? Zapal światło, ja co na klatce.
Dobra.
To rano było o czwartej. Czy przed?
Co?
Zobaczcie, co się stało. No drzwi od klatki pokazuję.
A.
Zobaczcie drzwi, co się stało, I jeszcze Magicala przez K napisali, ty.
Nie?
Zapal światło, ja co na klatce. Zobaczcie, co się stało. Pa, Magicala przez K. Widzicie? K.
No mówię, że do szkoły nie, nie chodzą, kurde, głąby.
No jak gówno widać, no.
Pisać nie umieją nawet.
No.
Ciekawe, jakby Gocha napisali. Przez samo H.
E... Zobacz. E, słuchajcie, wróciłem sobie od znajomych z urodzin i zobaczcie, jak napisali Magicala przez K. Tragedia, co? Drugie okno też. Tragedia. Przez C się pisze. Nie wiem, czy